Syn Ani Przybylskiej ma już siedemnaście lat, ale wyrósł zdjęcie z dziewczyna i to w intymnym momencie. Aż trudno uwierzyć, że sredni syn Anny Przybylskiej, trzydzieści sześć litrów, jest już prawie dorosły. Szymon Bieniuk wlasnie skończył siedemnaście lat i, jak się okazuje, wiedzie mu się w życiu sercowym. Wlasnie pokazał zdjęcie ze swoja dziewczyna, na którym pozwolili sobie na odrobinę czulości. Szymon już jako siedmiolatek zadebiutował na dużym ekranie. Wtedy zagrał z mama w jej ostatnim filmie Bilet na Księżyc. Wspomniał tam też swoja mamę, była bardzo pozytywna i bardzo humorystyczna osoba. Miała bardzo dobre poczucie humoru. Z mama zawsze można było się uśmiać. Zawsze, mówił dwa lata temu. Na razie Szymon chodzi do liceum, za rok będzie zdawał maturę. Interesuje się piłka nożna. Co tym bardziej nie powinno dziwić, że jego ojciec Jarosław Bieniuk ma za sobą całkiem niezła karierę futbolowa. Siedemnastolatek myśli jednak o zawodzie prawnika. Teraz Szymon uchylił rabka tajemnicy w kwestii swojego życia prywatnego. Syn Anny Przybylskiej pochwalił się w mediach społecznościowych, że ma dziewczynę. Duże W. Jak można wywnioskować z profilu Mii na TikToku, Szymon był też partnerem Mii na jej studniówce. Na filmiku można zobaczyć elegancko ubranych, szczęśliwych młodych ludzi, którzy wygłupiają się przed wyjściem na zabawę. Oliwia Bieniuk wspomina mamę i czas jej walki z nowotworem. Staraliśmy się ze sobą rozmawiać jak najwięcej. Oliwia Bieniuk zmienia swoja zawodowa ścieżkę. Czy dwudziestolatka zaprezentuje talent odziedziczony po mamie? To prawdziwa gratka dla fanów Anny Przybylskiej. Zobacz fragmenty, które nie weszły do filmu Ania, wideo.